Witam was w kolejnym filmie z serii Pokemon Black 2. No i tak, ostatnim razem zakończyliśmy grę właśnie tutaj pod ligą, a w zasadzie już w lidze można by rzec. No i tak, ja między odcinkami troszkę podtrenowałem moje poksy tak, żeby były w stanie sprostać temu wyzwaniu, czyli na poziomie 63. Ale to jeszcze nie koniec, bo właśnie teraz planuję użyć jeszcze po jednym Rare Candy na moich poksach, żeby po prostu wbić już im te 64 levele i nie chciałem, żeby was ominął też poziom ewolucji Deino. Dobra, więc tak, Samurott zdobywa level, Magmortar zdobywa level. Fajne to jest to, że za każdym razem muszę wchodzić z powrotem do torby, żeby użyć kolejnego przedmiotu. Dobra, tak więc sobie troszkę porosną w siłę moje poksy. Dobra, myślę, że to będą w miarę optymalne poziomy do przechodzenia ligi. I próbuję poznać ruch Hyper Voice. Czy ja chcę coś takiego jak Hyper Voice? W sumie nie, z typu normalnego niepotrzebnym jest Hyper Voice. No i to poziom ewolucji właśnie Swilusa! Tak jest, pięknie, będziemy mieć już ostateczną formę, w końcu może nie będzie tak lamić. A będzie działać jak należy. Tak więc oto Swilusa staje się on Hydreigonem, dokładnie. I Hydreigon z kolei trochę różni się od Swilusa, zwłaszcza jeżeli... O kurde, nie to chciałem zrobić. Nie to chciałem zrobić. No dobra. Trudno, już zużyłem tą rerkę. Najwyżej innymi poksami się pobiję. Chciałem wam go pokazać. I pokazać to, jak statystyki się odwróciły. Otóż teraz mamy wyższy specatak niż atak i mamy aż 188 specataku. Chociaż ten atak 163 też wcale nie jest zły. Troszeczkę tutaj TM-ami popodmieniamy atak ze specatakiem, no i to zmienia nam się umiejętność na lewitację, dzięki czemu nie mamy już wzmocnienia do ataku jak Hustle, a możemy, a po prostu raczej nas Pokemon się unosi, dzięki czemu troszeczkę zmienia się jego zastosowanie. No dobra, zmuszony jestem teraz popatrzeć moje TM-y. Otóż być może mam jakieś takie, które się nadadzą. Na przykład Flamethrower na pewno będzie lepszy aniżeli Fire Fang w tym wypadku już, no bo to jest atak specjalny. No a akurat Hydreigon może go poznać. Co prawda atak ognisty już mamy na Magmortarze ten. No ale cóż, lepiej na pewno wziąć Fire Fang. Chociaż de facto ten Hyper Voice też nie byłby taki zły, ale dobra. No i w końcu mam też Poxa drugiego, który nie jest podatny na ataki ziemne. To też jest spoko. Dobra, Energy Ball. De facto mógłbym Galvantulę tego nauczyć. No i w sumie myślę, że to bardziej mi się przyda niż Flash. Gdzie ten Energy Ball był? Dobra, jak już iść do ligi, to iść w miarę przygotowanym. Dajmy sobie max te 5 minut, żeby tutaj sobie to poogarniać. Dobra, Galvantuli zamiast Flasha damy Energy Ball.
Jakaś kontra na ziemne poksy. Nie wiem, czy tam ewentualnie kamienne, ale nie wiem, czy będzie na to potrzeba akurat, no ale już jak jest, niech jest. Dobra, co ja tu mam w ogóle? Tak mi się widzę, że temy powoli kończą. A nie mam akurat dwóch, które mi najbardziej zależało, czyli Dark Pulse oraz Dragon Pulse. No tak, to Dragon Pulse... Znaczy nie, myślę, że chyba da się to przywrócić za Hard Skyla. A dobra, polecimy jeszcze na szybkości, zobaczymy. Zaraz, to było w Driftville. Gdzie jest Driftville? Tu jest Driftville. Na szybkości spróbuję przywrócić te ruchy. O kurczę, czy to było w centrum Pokemon? Nie chyba. Ale dobra, sprawdźmy. Bo pamiętam, że gdzieś można tu było przywracać te ruchy. Natomiast to na pewno nie było tu. Ech, pytanie gdzie? Dobra, co my tu mamy? Nie, myślę, że ten dom będzie raczej oznaczony tabliczką. No właśnie, to raczej nie jest tutaj. Kurczę, jak zwykle mega przygotowany do odcinka. No dobrze, gdzie tutaj tych ruchów mogę się przyuczyć z powrotem? Gdzie to było? O, tu widzę, że jakiegoś itemka nawet nie zgarnąłem. Jak ja to miasto eksplorowałem? Dobra, zobaczmy, co to mi tam zostało. Tędy można przejść. Kocjum, dodatkowe fogi właśnie do specataku, które mogłyby się przydać Hydreigonowi. A czy to aby może na pewno tu było? W sensie w Driftville? Nie, to raczej nie było tu. Tak, żebym miał dostęp do internetu, to bym sobie szybko to sprawdził, ale niestety nie mam. Gdzie jest Move Reminder? Dobra, coś będę wchodził od domu do domu, aż znajdę. Teraz to może być Move Deleter? Nie, to jest Shell Bell, to też nie. A czy na pewno to tutaj było? Dobra, teraz właśnie dylemat. Czy to było w Driftville? Tak mi się zawsze kojarzyło, że w Driftville właśnie można było te ruchy przywracać. Ale mogę się mylić. Dobra, tu chyba był Move Tutor za... Litucz, ale to są ruchy za... Właśnie, za shardy, to ja tego nie chcę. Kurde, gdzie to było? Może faktycznie w centrum Pokemon. Dobra, zobaczymy. A jak nie znajdę, to nie znajdę, to trudno. Ale nie, mi się zdaje, że to jakaś starsza kobiecina była. No właśnie. Także nic z tych rzeczy.
Dobra. Chyba jednak musimy zerknąć na te internety, bo ja po prostu nie mam pojęcia, gdzie to było. Dobra, a żeby to zrobić, no to trzeba niestety chwileczkę czasu poświęcić. O, jest Move Reminder i gdzie to jest? World Tournament! To tam są. Dobra, więc jednak one są tam. Dobra, szybko lecimy. Dobra, już miało być 5 minut, a wyjdzie 10. Kurczę, nie pokonam elitarnej czwórki w jednym odcinku. O, że tak powiem, mam bardzo ograniczony czas. A, faktycznie, tutaj są, dobra. To tak, to chyba będzie tutaj. Remembered, tak. No to teraz tak, Hydreigon. I przywróćmy mu pulsy. Chyba powinien mieć nawet oba. Jest Dragon Pulse, a nie, Dark Pulse'a nie ma. No chyba na którymś poziomie go pozna. Ale dobra, Dragon Pulse myślę będzie lepszy niż Dragon Rush. Dobra, forget. Dobra, mamy. A co on tam jeszcze miał? Work Upa widziałem, ale to z tema można go dać. Szkoda na to zużywać Heart Scale'a. Natomiast jeszcze zerknę, co on tam miał, bo tak nie zwróciłem uwagi, szukałem jednego konkretnego ruchu. Mamy Dragon Rage Tri Attack. O, to w sumie nie jest takie głupie. No ale dobra, no to chyba tyle. Tutaj jeszcze w tej generacji niestety nie można było przywracać Egg Move'a, co można było robić później. Give up, tak. No dobra. To tyle, jeżeli chodzi o tego Poxa. Możemy sobie lecieć z powrotem do ligi i w końcu zająć się wyzwaniem tego miejsca. Miejmy nadzieję, że pójdzie mi sprawnie i że w miarę szybko uda mi się rozwalić elitarną czwórkę. Czy nie wiem, czy uda mi się to coś w jednym odcinku. Może nie. To się okaże. No dobra. Leki pamiętam kupowałem w poprzednim odcinku, więc myślę, że chyba będzie dobrze. No to tak. Co do drużyny, to się jeszcze ustali później. Dobra, wchodzimy. Także to jest miejsce, gdzie będziesz mógł wystawić na próbę swoją siłę. Sposób jest prosty, musisz pokonać elitarną czwórkę i mistrza. Wyzwanie zaczynasz od walki z elitarną czwórką. A jeśli ich pokonasz, możesz wyzwać mistrza, jednak musisz pamiętać, że jeżeli chociaż raz przegrasz, to musisz... Nie ma odwrotu, a jak zostaniesz pokonany, no to wtedy będziesz musiał przejść od początku. Czy chcemy wejść? Tak. W takim razie wchodź. No super. O, <laughs> nie muszę wchodzić, ale dobra, wchodzę. Dobra, jak już wejdziemy, to nie ma odwrotu, kraty nam się zamykają. No i musimy teraz przejść przez 4 przejścia. Ostatnio przechodziłem zgodnie z ruchem wskazówek zegara, więc w sumie czemu teraz nie przejść w tą stronę? Czemu nie? Zaczniemy od prawej do lewej, tak na odwrót. Oj, tu chyba będzie jakaś albo walcząca, albo stalowa arena, ale mi się wydaje, że chyba walcząca. No zobaczymy, kto tutaj jest w tej elitarnej czwórce.
Tak, będzie to typ walczący. Osoba, którą znamy z poprzedniej części gry. No i tutaj na pewno, nie, znaczy no nie, że nie sprawdzi się Samurott, ale ja bym spróbował może z jednej strony Unfezant, tak, ale z drugiej strony no często właśnie walczące poksy mają ruchy kamienne, co może nie do końca być skuteczne. Witaj, trenerze, jestem Marshall. Jestem numerem 1, jeśli chodzi o mojego mentora Aldera, w sensie jego takim pupilem numer 1. Opanowałem sztuki walki i wciąż trenuję. Również szedłeś tą samą drogą, albo podobną drogą ze swoimi Pokemonami. Tak więc ja tutaj jestem, by cię wytestować. Tak więc jakby użyj swojej pełni sił. Kiaj! Dobra, więc zaczynamy od walki z Marshallem. Teraz zrobimy na odwrót. Dobra, więc Marshall, 4 poksy i pierwszy z nich jest Troll. No dobra. Leć Unfezant. 56 poziom, o, też mam przewagę. Dobra, użyjmy Flya może na start. Wątpię, żeby to wykończyło Throwa, ale kto wie, może. Dobra, Rock Tomb. To mogło być niebezpieczne, jakby trafiło. Znaczy i tak jak mówiłem, wątpię, żebym go wykończył. Wow! Wykończyło. Jednak. Dobra, 2300. Może trochę przetrenowałem moje poksy? Nie ma czegoś takiego jak przetrenowane poksy. <laughs> Dobra, Air Slash. Może będzie flinch, a może będzie crit. No crit załatwiłby sprawę, no taki nie crit to raczej niekoniecznie. Uuu, już od razu Berry? Dobra, i Bulk Up. Ojejku, to już mój fly niestety nie poskutkuje. No to musimy dalej nawalać Air Slashem. A, czuję to. Siłę twoich poksów. Tak, ja też muszę tutaj uważać, co ja robię. Baczyć na każdy ruch. O, flinch jest, bardzo ładnie, ale on teraz się będzie leczył. Full restore. Teraz najważniejsze, żeby nie spudłować. No i teraz dwa hity Kalkaldera wykończą. Dobra, i jeszcze jeden. Dobra, Unfezant jak na razie bez szwanku sobie radzi. Dobra, i kolejnym poksem jest Soak. Dobra, Fly wykończył Throwa, więc prawdopodobnie wykończy też i Soaka. Rock Slide. Wow, to jeszcze gorsze niż Rock Tomb.
No nie, przetrwał to skubany, bo ma Sturdy. No dobra, Rock Slide w mą stronę. Przywaliło konkretnie. Pytanie, czy użyję jeszcze raz Full Restore? No nie. Dobra, więc ten Fly był trochę na wyrost, że się tak wyrażę, ale dobra, może trafi. I załatwi. <clears throat> Dobrze jest. I ostatnim jest Mienshao. Będę dalej się bił. Akurat co do Mienshao, no to mój ostatni box. Tak więc zaraz będzie koniec. Dokładnie, zaraz będzie koniec, ostateczny fly. Chyba że użyję bounce'a. Nie użył bounce'a, użył high jump kicka. <laughs> Dobre. Dobra, i fly. Boom. Unfezant skosiła pierwszego z trenera z elitarnej czwórki. Doskonale. No i nie ma jednego najsilniejszego Pokemona. Po prostu trzeba stworzyć dobrą kombinację. Tak więc to jest trudność, jeśli chodzi o zwycięstwa, jednak tobie się udało udowodnić siłę i tak dalej. Tak więc szanuję takich jak ty. Fajnie. Dobra, więc udało nam się pokonać pierwszego członka elitarnej czwórki. I to w sumie całkiem sprawnie. No, nieźle ci poszło. Dobra, a czas kontynuować walki i wspinać się coraz wyżej. Dokładnie. Tak więc wracamy się. Pokonaliśmy jednego z elitarnej czwórki, no to teraz czas na kolejnego z elitarnej czwórki, którym jeszcze nie wiem, kto będzie, ale ja będę chciał jeszcze podleczyć Unfezant może. Nie wiadomo, czy mi się nie przyda. Użyjmy więc jakiegoś tutaj leczku. Może być w sumie Mumu Milk nawet. Mam ich trochę. No i tam te 2 HP powiedzmy, że już sobie darujemy. Nie wiem, co tutaj będzie, więc idziemy po prostu dalej. Przejście numer 2 od prawej i tutaj już się powoli domyślam, co może być. I zapewne będzie to trenerka, która ma poksy typu psychicznego. Tak jak to miało miejsce w wersji Black i White. Część elitarnej czwórki pozostaje bez zmian, jak widać. No dobra, więc tutaj akurat sprawdziłby się Hydreigon, tylko on ma trochę przebity poziom. To w sumie mogę użyć też Galvantuli de facto. Może być i Galvantula. No ja pojawiam się z otwartego kwiatu, a ty stoisz tam. Więc cóż, wyglądasz na trenera, który jest obdarzony siłą i niezwykłym wdziękiem albo czymś takim. A tego, czego szukam, to bardzo silny przeciwnik, więc liczę na ciebie. Ależ proszę, do usług. Więc śpiąca Caitlin kontra my.
Dobra, no to jedziemy. Pierwszym jest Muszarna jej poksem. Muszarny chyba na jeden cios nie rozwalę. Leci Galvantula. Z Muszarną może być troszkę ciężej. Dobra, w każdym razie Bug Buzz. Właśnie, Bug Buzza poznał Galvantula podczas treningu. Na 60 tam którymś poziomie. O nie, Jon! A właśnie, Volt Switcha sobie mogłem przecież wziąć. No a teraz zmuszony jestem zmienić Poxa. Dobra, więc mam szansę zdziałać po całości. Dobra, Samrat, leć. On się pewnie będzie leczyć w tym momencie, ale najwyżej spróbuję przywalić Mega Hornem. De facto to będzie trochę nawet chyba bardziej efektywny niż super efektywny Bug Buzz. Nie chcę po prostu, żeby Galvantulę mi uśpiono. Dobra, no jest Mega Horn trafiony. Pytanie, czy to wystarczy. No atak mam nie najgorszy, więc Samrat może to załatwi. No nie, minimalnie. Dobra, znów zmuszony jestem zmienić. Nie chcę, żeby mi poksy usnęły. Dobra, Galvantula z powrotem. I co, jak będzie tak ziewać raz za razem? Tak! Jakaś masakra. Dobra, nie chcę tutaj wtryniać do walki żadnych poksów, które nie brały udziału wcześniej. Nie ma takiej potrzeby. Dobra, o, Reflect. No dobra, ale to i tak później będę używał raczej Galvantuli. Dobrze, Waterfall. Już sprawę na pewno załatwi. Dobra, nie dam się uśpić. Myślałem się, że hipnozy de facto użyję zamiast Jona. No dobra, Gothitelle. No dobrze, to Gothitelle. Właśnie ten Reflect trochę komplikuje sytuację, bo jednak fajnie byłoby walnąć atakiem fizycznym. Bo Gothitelle ma nieprzeciętny spec defense. Jest to oczywiście ostateczna forma Gotity. Podoba mi się odgłos tego poksa. No i dobra, ale w sumie mam Unerve, dzięki któremu nie będzie mógł użyć jagody. To jest dobre. Dobra, trzyma się skubaństwo i Calm Mind. Dobra, no to z mojej strony leci jeszcze Discharge. Oszczędzajmy naszego Bug Buzza. Nie wiem, czy to nie był przypadkiem najmocniejszy poks trenerki. Dobra, i dalej Sigilyph. Co mogę zostać? Bo mam dobre ataki elektryczne. Dobra, prosto w Sigilypha. I ten pada na hita. Rozniosę to na elitarną czwórkę. Chyba jednak faktycznie za wysokie poziomy wbiłem. Dobra, i Reuniclus. A może to jest najmocniejszy jej poks?
No nie wierzę, że doszło do tego. Jestem bliska uśnięcia albo śnięcia, albo padnięcia. Dobra, w każdym razie rozwalmy Reuniclusa. Na hita raczej też nie padnie. Dobra, Psychic w końcu chociaż raz oberwa. Czy nie, żeby mnie to cieszyło, czy coś. Tym bardziej, że to był kryt. O, i to chyba mnie doprowadzi do zwycięstwa. Nie sądzę. Dobra, Discharge. I pokonaliśmy kolejną, tym razem członkinię elitarnej czwórki. Ty i twoje Pokemony naprawdę jesteście niesamowite i eleganccy. Walczyliście naprawdę jako wspaniała drużyna. Moje poksy też sporo działały. Bardzo im za to jestem wdzięczna. No to fajnie. Dobra, być może jeszcze uda mi się rozwalić kolejną dwójkę elitarnej czwórki. Nie mierzyłeś jeszcze wszystkich z elitarnej czwórki, co? Tak więc nie ciesz się z wygranej ze mną, idź dalej. Znaczy no w sensie zbytnio się nie ciesz. Zapewne o to chodziło. Dobra, w każdym bądź razie podleczmy jeszcze Galvantulę. Nie będę używał tych największych leków, bo w sumie troszkę ich szkoda. O, jeszcze lemoniadki mam 4. To tak akurat chyba będzie. Dokładnie. No dobra. No to pędzimy na kolejną walkę. Wygląda na to, że chyba wszystkie stoczę. W sensie w jednym filmie, a mistrzostwo sobie zostawimy na koniec. No i tutaj, podobnie jak wcześniej, mamy jeszcze Grimsleya z elitarnej czwórki, który specjalizuje się w poksach mrocznych. A jak poksy mroczne, no to mój robaczy też się tutaj nada raczej. To, co się tutaj rozstrzygnie, to to, który z nas jest w stanie zaabsorbować światło i błysk przeciwnika. A wiesz, co o tym zdecyduje? No cóż, pewnie ja wygram. Grimsley z elitarnej czwórki, który spełni swój obowiązek i zmierzy się z tobą, przeciwniku. Dobra, więc starcie z Grimsleyem. Dobra, także mam nadzieję, że pierwszy Poksy nie będzie ten, który ja myślę i na szczęście nie, to jest Liepard. Bałem się, że to będzie Scrafty, ponieważ Scrafty byłby odporny w miarę na mój robaczy atak. O, fake out na start. Znaczy przynajmniej to za wiele obrażeń nie zadaje. Dobra, Pokeballs. Dobrze, Liepard oczywiście na jeden cios. Nie jest to wytrzymały poks bynajmniej. Dobra, i level 6-5. Bardzo ładnie. Fajnie by się było pobić czymś innym. Dobra, i już Scrafty wspomniany wcześniej. Na dwa sposoby można go rozwalić. Wybierzmy bezpieczniejszy. Jeszcze mogę wysłać Golarka, użyć Dynamic Puncha, ale tutaj jest ryzyko, że go nie wykończę, a ten mi odwinie jakimś mrocznym atakiem typu Cruncho na przykład.
Dobra, Air Slash. Miejmy nadzieję, że zada optymalne obrażenia. No tak względnie. Dlaczego nawet nie mogłem użyć ruchu? Jak tak dalej pójdzie, nie mogę nie wygrać. Dokładnie. Dobra, więc <laughs> Scrafty pokonany. Dobra, mamy znów level na Unfezant. Dobra, i kolejny będzie Krookodile. Krookodile ma bankowo Intimidate. Ale dobra, spróbuję Samurott. Dobra, no i Krookodile. No oczywiście Intimidate, atak w dół. Ale tutaj spec ataka użyję. O, rzecz, kurczę, to jest szybsze ode mnie. Ten Earthquake może być mocny. Dosyć. Dosyć, dosyć. Dobra, wykończyłem dzioda. Pięknie. No i kolejnym i w zasadzie ostatnim boksem już jest Bisharp. A to jest boks stalowy, więc tutaj ogniem możemy go potraktować. Zaraz rozpalimy tą walkę do końca. Dobrze jest. Flamethrower. De facto jeszcze Focus Blast byłby dobry dla Magmortara. Ale to się pomyśli, jak będę miał takowego. Dobra. No i jest nasz zwycięzca, ale też jest porażka. Trochę żałosne, że niestety to ja nie byłem dobrze przygotowany przeciwnika. Ale cóż, no to na tym polega walka. Może wygra następnym razem. Znaczy w sensie, że ktoś wygra, ktoś przegra, tak. Może i walczyłeś z pełną siłą lub nie, ale w każdym bądź razie szczęście teraz uśmiechniło się do ciebie. W rezultacie przegrana to przegrana. Tak więc zabłyśniesz jasno. A ty i twoje Pokemony... Znaczy zarówno ty i twoje Pokemony, może tak. Dobra, możemy iść dalej. No i tak, pozostaje nam ostateczny trener z elitarnej czwórki, który jest tutaj. W sumie to nie pamiętam za bardzo. Aha, chyba już wiem, co to było. I tak szczerze mówiąc, to spróbowałem Samuratem, ale najpierw to musiałbym się poleczyć. Bo tu jeszcze chyba pozostała ta trenerka od poksów typu duch. O ile coś się nie zmieniło. Użyjmy jeszcze mleczka. Jest mlecko. I idziemy. Idziemy na ostateczną trenerkę elitarnej czwórki, więc uda nam się wszystkim pokonać w jednym filmie najprawdopodobniej. Jest już ciemno. No i iście duchowa atmosfera. <laughs> <laughs> Śmiechawo. Nie masz człowieka, który kiedyś wędrował przez świat z czarnym, z Pokemonem, smokiem, by podążać za swymi ideałami. To książka noweli, którą właśnie piszę. Albo powieści bardziej. Chcę też opisać... Bo chcę opisać wydarzenia, które wydarzyły się tamtego dnia. Ach, wybacz, nie ma to związku z tobą, jesteś terrorem, czyż nie? Jestem z elitarnej czwórki... Jestem użytkowniczką z typów smok. Chantal. I będę twoim przeciwnikiem. Dobra, więc jedziemy. Walka z Chantal w takim bądź razie duchową pisarką. Dobra, no to w każdym, już powtarzam się, razie. Cofagrigus kontra Samurott. No to tutaj akurat się nie spodziewawszy Cofagrigusa na start, ale no dobrze, jakoś może damy sobie radę. Surf. Cofagrigus to kawał twardego orzeszka do zgryzienia. Shadow Ball w moją stronę. W sumie to dobrze, że nie jakiś curse albo inne dziadostwo. No dobra. Pierwsze wrażenie to jest najważniejsze. No tak, no to mój pierwszy hit de facto mógł być lepszy, mógł wykończyć tego Cofagrigusa. <laughs> Więc nie zrobiłem idealnego pierwszego wrażenia. Ale cóż, nie jest też źle. Dobra, kolejnym poksem będzie Drifblim. W sumie mam Ice Beam de facto. Ale nie wiem, czy to wystarczy, żeby go pokonać. Spróbujmy. Ice Beam przyda mi się na coś innego, powinienem raczej go oszczędzać. Dobra, orzesz ty kurde, Thunderbolt. Żeby tylko parahaksik jakiś nie wpadł. O! Kurczę, przywalił mocno. Dobra, Full Restore. No dobra, w każdym bądź razie z mojej strony Surf. W zasadzie akurat wodny poks jest całkiem niezły na tutejsze duchy, z tego względu, że one bardzo często połączone są z pewnymi typami, które są na wodę podatne, jak chociażby właśnie Chandelure czy Golurk. Dobra, Chandelure jest wyższą formą, w zasadzie ostatnią już formą Litwicka. I tutaj użyję Waterfalla, mimo że jest ryzyko, że mnie poparzy, może mieć Flame Body. No ale ma lepszy spec defense niż defense, dlatego też postanowiłem, że użyję ataku fizycznego. No i Golurk na koniec. A Golurka to jest z kolei trochę na odwrót, więc tu użyjemy surfa. To jeszcze nie koniec. Jeszcze dam radę. No chyba nie. Chociaż zobaczymy, no może jeszcze mi wykończy chociaż Samurata, chociaż wolałbym nie. Dobra, przetrenowałem te boksy, jednak. <laughs> Jednak.
No cóż. Bądź co bądź, 65 poziom i wygraliśmy. Chantal. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak opisać tą przegraną. Jestem pisarką, która ma problemy z wyrażeniem swoich uczuć. Ale to było naprawdę imponujące. <laughs> Świetnie. Dobra, trenerze. Jeśli pokonałeś całą elitarną czwórkę Ligi Pokemon, to znaczy, że możesz wyzwać czempiona. A, jeszcze jedno. Możesz też wrócić do centrum właśnie korzystając... Aha, bo jak tam dojść, może coś tam ze statuetką trzeba zrobić. W każdym bądź razie tą statuetką i mistrzostwem zajmiemy się już w odcinku następnym, moi drodzy, gdyż muszę powoli kończyć. Znaczy już nie, może powoli to nawet nie, a już. Tak więc podleczę jeszcze Samurata, który być może będzie kluczowym poksem w kolejnym starciu. Tak samo. Natomiast w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Także, a może i pobiję się golerkiem, bo nie ma poziomu, szkoda by było tak go trzymać. Dobra, to cóż, drużyna ogarnięta, nie chcę bynajmniej wchodzić jeszcze w walkę z czempionem. Nie wiem, zajmiemy się, moi drodzy, w odcinku następnym, jeżeli to będzie wszystko, tak więc ja z wami żegnam i do usłyszenia w starciu z mistrzem albo mistrzynią. Ja wiem kim, wy pewnie też, ale co tam, ktoś może nie wie. To dzisiejszy film to wszystko, ja z wami żegnam, do usłyszenia, cześć.